Siemanko, witam bardzo serdecznie. No i co, na pewno wszyscy będziecie zaskoczeni, jak powiem, że witam w 17. dniu kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter. Także standardowo otwieramy i szukamy naszej 17, którą mamy w tym miejscu. Ok, i z 17 zbudujemy taki wózek, który ma służyć do przewozu bagażów na peronie 9 3/4, czy też po dworcu King's Cross. Także dajcie mi sekundę, złożę to wszystko i widzimy się już za chwilę. Dobra, czyli jak widzicie, drugi wózek z wózków w kalendarzu adwentowym mamy złożony. Pierwszy był kilka dni temu, był to wózek z banku Gringotta, drugi też już mamy gotowy. Co do skali, zastanawiałbym się, no ale okej, przymknijmy na to oko, powiedzmy, że jest to w porządku. Konstrukcja bardzo prosta, małe kółeczka, ośki, tak? Klocki, także co, bardzo prosta konstrukcja. Tu pewnie będzie jakaś walizeczka, pewnie też sowę będziemy wiedzieć na tym wózku. To za kilka dni podejrzewam, że się uzupełni. Albo może nawet nie, może w sumie te wczorajsze rzeczy tutaj będziemy umieszczać, tak? Czyli czekoladową żabę, sowę, czy kartę czarodziejów, to nie wiem. Zobaczymy, myślę, że całość złożoną, tak ustawioną na tej planszy, tak jak to przewidział producent, zrobimy sobie na koniec. A na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się. Cześć!